Cześć. No więc tutaj chciałbym wam zaprezentować prezentację Plusy i minusy mycia zębów za pomocą wszelkich aparaturów. No więc tak, na początek, żeby nie było żadnych komplikacji, chciałbym przedstawić zdjęcie kopalni w Turowie. Chodzi o to, że tutaj nie, nie będziemy rozmawiać o kopalni w Turowie i chciałem po prostu wszystkich ostrzec, że nie jest to prezentacja o kopalni w Turowie. Jest to prezentacja o aparaturach do mycia zębów, plusów i minusów mycia zębów. Jak już to mamy z głowy, to możemy zaczynać. No więc czym są zęby? Tak można by zacząć. Trzeba sobie zadać bardzo ważne pytanie yy, i na nie odpowiedzieć. No więc zęby, tak jak wszyscy dobrze wiemy lub nie wiemy, to są złożone, twarde, anatomiczne twory anatomiczne w jamie ustnej. Stanowią one elementy układu trawienia, służąc do odgryzania kęsów <clears throat> i rozdrabniania pożywienia. Zęby człowieka charakteryzują się difiodentyzmem, czyli tak jak wszyscy wiemy, oznacza to fizjologiczne występowanie zębów mlecznych i stałych, tegodentyzmem oraz heterodontyzmem. Tych y, określeń chyba nie muszę tłumaczyć, bo wszyscy wiemy, co one znaczą. W buzi je mamy i są to te białe rzeczy takie. Są one widoczne na zdjęciach po lewej i po prawej, na górze i na dole, a w prawym na dole widzimy też bardziej y, profesjonalne zdjęcie, które określa y, elementy zęba. Ja to wszystko znam na pamięć, więc nie będę wam czytał, ale wy też się nauczcie. Potem trzeba sobie zadać kolejne bardzo ważne pytanie yy, i na nie odpowiedzieć. Czym w ogóle myjemy zęby? Jakich aparaturów, żeby nie pomylić z yy, kopalnią, aparat, aparatura, ap, nie aparaturów, w sensie nie żeturów, aparaturów, aparatura. O, no więc są różne sposoby. Po pierwsze, są tacy, którzy nie myją zębów i są oni zaprezentowani na zdjęciu na dole, drugim od prawej, trzecim od lewej. Kolejne to jest szczoteczka do zębów. Jest to na, nie ma jej niestety tutaj na zdjęciu. Kolejne to jest szczoteczka do zębów z pastą do mycia zębów. Sposób ten jest widziany w prawym dolnym rogu. Jeszcze kolejne to są szczoteczki do zębów, ale takie elektryczne. I piękna szczoteczka do zębów elektryczna jest widziana w lewym dolnym rogu. Szczoteczka do zębów, taka elektryczna, ale z pastą do mycia zębów i jest na zdjęciu druga od lewej na dole. I są też jakieś różne nowe aparatury, nowoczesne, na przykład taka jak w prawym dolnym rogu, która wygląda jak, e, trochę jak wnętrzności kałamarnicy, ale tak naprawdę nie jest wnętrznością kałamarnicy, jest w kształcie zęba, w sensie, że do buzi można włożyć i myć zęby.
No więc teraz trzeba się zająć kolejnym bardzo ważnym aspektem mycia zębów, a mianowicie chodzi o historię mycia zębów. Jest to oczywiście bardzo nieznany temat i bardzo ciekawy. Naprawdę bardzo. No więc, może no, oczywiście trzeba sobie najpierw zadać pytanie, kto był pierwszą osobą, którą, która umyła zęby. I odpowie- odpowiedzią na to pytanie jest Szczoteker Juliusz Zębus drugi w starożytnym Rzymie w dziewiątym wieku przed naszą erą. Szczoteczkę on zrobił z włosów łonowych swojej najstarszej córki, która później została jego żoną, Juliencja Juliusz Zębus, oraz pierwszego drzewa w Rzymie, który sprowadził z Galii. Te pierwsze drzewo oczywiście w kontekście wykorzystania do szczoteczki. Szczoteczka ta jest widoczna w prawym dolnym rogu. A w prawym górnym rogu za to widzimy szczotekera Juliusza Zębusa drugiego yy, i pod nim widzimy jego właśnie żonę Juliencję Juliusz Zębus. Z prawej widzimy yy, jego pierwszą żonę, czyli Cyceron trzeci. Tak miała na imię. Szczoteczki niestety nie przyjęły się aż do piętnastego wieku przed naszą erą, kiedy to ówczesna królowa Elżbieta druga Wielkiej Brytanii pierwszy i ostatni raz umyła zęby. E, niestety w Wielkiej Brytanii ten zwyczaj się nie przyjął i do dziś ludzie tam zębów nie myją. Wieści o szczoteczce za to rozniosły się po całym świecie i są rozpowszechnione prawie wszędzie. Do Polski za to pierwsze szczoteczki przyjechały wraz z niepodległością. Mawia się, że nasz wieszcz z zachodu, mister Paderewski, ukradł pierwszą polską szczoteczkę od Franklina D. Roosevelta. Ludy, które do dziś nie korzystają ze szczoteczek, to są między innymi mieszkańcy dzisiejszych ziem śląskich, angielskich, wielkopolskich oraz paryskich. Oczywiście jest też większa liczba miejsc, ale nie mamy na, na nie czasu dzisiaj i dużo tego jest. Tutaj trzeba sobie teraz zadać kolejne bardzo ważne pytanie. Po co ludzie myją zęby? Jakie mają z tego profity i jakie po prostu motywy mają do tego? No więc pierwsze, jakie podstawy? Postawy. Pierwsza postawa to jest postawa konformistyczna. Jest ona zaprezentowana w prawym górnym rogu. Każdy myje zęby, więc ja też będę mył, jak to rzekli profesorowie. Druga to jest postawa oportunistyczna, gdzie człowiek e, robi to, żeby mieć jakieś zyski z tego. Jest to zaprezentowane w środkowym zdjęciu po prawej stronie poprzez ładną blondynkę, która zapewne jest oportunistką. Kolejna, zapewne za to, to jest postawa ksenofobiczna, która jest zaprezentowana w lewym dolnym rogu przez Adolfa Hitlera, który już nie żyje. E, oczywiście nie popieramy jego akcji, ale był on człowiekiem, który mył zęby. Tak jak widać na zdjęciu, ma on piękne dolne zęby.
Mył zęby, jego postawa ksenofobiczna polegała na tym, że w tamtych czasach, yy, czyli dawnych czasach, Żydzi albo grupa ludności żydowskiej jeszcze nie myła zębów. On się za to, yy, on tego nie lubił i za to, że, żeby im się postawić, zaczął myć zęby. <clears throat> Kolejna to jest postawa legalistyczna, gdzie w niektórych miejscach mycie zębów to jest postawa prawna, norma prawna i trzeba myć zęby. Zaprezentowana jest ona w drugim zdjęciu od lewej na dole poprzez profesora Marcina Matczaka, wielkiego profesora prawa. Kolejna postawa to jest mama każe. I kolej, kolejna jeszcze po tym to jest tata każe. Są one obydwie zaprezentowane na jednym zdjęciu w prawym dolnym rogu. I kolejna postawa to jest naj, najciekawsza postawa, bo mnie stać. Czyli człowiek, którego stać na mycie zębów, chwali się tym. Jest ona zaprezentowana zabawnym memem, e, jako drugi od prawej, trzeci od lewej. Kiedy myślałeś, że masz na koncie złote pięćdziesiąt, a okazuje się, że masz dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. I tutaj człowiek odpala sobie wybór tytoniowy e, bank banknotem, żeby pokazać, że go stać. Z lewej strony za to widzimy szczoteczkę do zębów. Nie, nie ten pan, tylko ten, y, ta rzecz. Kto uważa, że mycie zębów jest zbędne? Tutaj trzeba też sobie zadać takie pytanie. Od kogo mamy brać, mamy naśladować? Kogo mamy naśladować? Kto powinien być na, dla nas wzorcem naśladowania? No więc kto uważa, że mycie zębów jest zbędne? No więc pierwszą, tak, pierwszą grupą takich ludzi to są wszelcy kognitywiści. Zawsze gdy słyszę, jak kognitywiści mówią, że mycie zębów jest zbędne, ja na to im odpowiadam, że moim zdaniem to oni są zbędni. Kolejni to są liberalni aktywiści. Eee, reprezentantem liberalnych aktywistów jest mężczyzna na dole, widoczny. Część ludzi uczęszczających na wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym roku też uważa, że mycie zębów jest zbędne. Tak samo część ludzi nie uczęszczających na wybory. Yy, I tak samo też wszyscy wyborcy libertarian i mam nadzieję, że wszyscy wybory partii, wyborcy Partii Zielonej. Bo tak jak wszyscy dobrze wiemy, mycie zębów wiąże się z marnowaniem wody. Nic nie, nic nieznaczące jednostki, tak zwane szare ludki, też niektórzy uważają, że mycie zębów jest zbędne. Na szczęście ich opinia się nie liczy. I nie, nie wiem, po co ich tutaj w ogóle wymieniłem. Oni tak naprawdę nie istnieją. Chyba kamerzysta też uważa, że mycie zębów jest zbędne, dlatego też zapewne wszędzie nosi maseczkę. Boi się, że ludzie odkryją jego, e, jego zapach z, z buzi. Hermann Göring też jest, e, też uważa, że mycie zębów jest zbędne. Może to wynikać z tego, że Hermann Göring nie żyje. E, I kolejna osoba, która uważa, że mycie zębów jest zbędne, to jest Cycu z słynnego serialu Świat według Kiepskich, widoczny w prawym górnym rogu. On oczywiście uważa, że mycie zębów jest zbędne, bo sam zębów nie ma.
Kto za to uważa, że mycie zębów nie jest zbędne? No więc oczywiście pierwszy przykład oczywisty to był Adam Mickiewicz, który zanim zmarł, mył zęby. Kolejny to jest Frede- Fryderyk Nietzsche, który zawsze mył zęby, zanim zwariował. Tak naprawdę też jest ciekawy mit. E, mówi się, że gdy Fryderyk Nietzsche zwariował, to podbiegł do cierpiącego konia i powiedział mu: wiem, co ty czujesz, ja też to czuję, czy jakoś tak. Tak naprawdę prawda jest taka, że podbiegł on do konia i krzyknął, cytuję, już wiem, wiem, co mam zrobić, po czym polizał zęby konia i padł na ziemię. Od tamtego czasu uważano go za wariata tylko na podstawie tego, że nie mył zębów regularnie. Część ludzi uczęszczających na wybory prezydenckie też uważa, że mycie zębów nie jest zbędne, tak samo jak część nieuczęszczających na, na wybory też uważa, że mycie zębów nie jest zbędne. Naziści też, mimo tego, że nie są oni wzorcem do naśladowania, uważali, że mycie zębów nie jest zbędne. Tak samo raper, raper Kodak Czarne, widoczny z lewej strony ekranu. On też uważał, że mycie zębów nie jest zbędne. Tak uważa nawet, bo dalej żyje. Kolejną osobą, która uważa, że mycie zębów nie jest zbędne, jest Shrek, widoczny z prawej strony, który widocznie myje, myje zęby w filmie. I wszelcy rodzice, widoczni w lewym dolnym rogu. Oni też uważają, że mycie zębów nie jest zbędne. Tak samo zgodni są filozofowie, że zęby powinno się myć, oraz Stanisław Żółtek, który ma piękne zęby, które niestety zazwyczaj zasłania jego bujna broda. Kolejna osoba, która uważa, że mycie zębów nie jest zbędne, to jest słynny y, człowiek Popek. Popek podobno w jednym z swoich wywiadów powiedział, że mycie zębów jest dla mnie bardzo ważne. Jakbym nie mył zębów, to już zapewne bym ich nie miał. I tak jak dobrze widzimy na zdjęciu, zęby on ma. I to piękne. Minusy mycia zębów. Trzeba też się zastanowić nad drugą stroną medalu. No więc pierwszym minusem to jest dużo czasu. Dużo czasu się marnuje na myciu zębów. Tak naprawdę, jakby człowiek nie mył zębów, to mógłby o wiele więcej czasu spędzać grając w Minecrafta albo oglądając wszelkie seriale, na przykład Ricka i Mortiego. Koszta są też drogie w myciu zębów. Człowiek, który myje zęby, wydaje dużo pieniędzy na wszelkie produkty związane z myciem zębów, wszelkie aparatury i, i, i inne dodatki. <clears throat> Utrata wolności obywatelskiej, reprezentowane w zdjęciu w lewym dolnym rogu, free guy, czyli po polsku wolny człowiek. Człowiek, który myje zęby codziennie, niestety obywatelsko jest, nie jest wolny, bo jak już się człowiek uzna, że myje zęby, to myje zęby do końca życia. Częsta prostytucja. E, przepraszam, ominąłem jedno. Utrata poczucia humoru. Tak jak wszyscy dobrze wiemy, człowiek, który myje zęby, zazwyczaj nie jest taki zabawny jak człowiek, który nie myje zębów. Kolejny punkt to jest, wszystkim, wszyscy chyba wiemy, prostytucja. Nie my, nie, mycie zębów często wiąże się z prostytucją. Częsty nacjonalizm, czyli biało-czerwona pasta do zębów, to też często ludzie zostają nacjonalistami po tym, jak zaczęli myć zęby regularnie. Niedobry sok cytrynowy, tak jak wszyscy dobrze wiemy, po umyciu zębów sok cytrynowy jest nie, nie, nie do, no po prostu nie da się tego pić.
Jak nie masz zębów, to jest to mocno utrudnione, w sensie mycie zębów. Tak jak wszyscy dobrze wiemy, jakby człowiek nie miał zębów, to ciężko byłoby mu myć zęby. Brak przekąsek wewnątrz jamy ustnej. Jak zaczniesz myć zęby, to nie będzie już niestety takich sytuacji, jak na przykład siedzę, siedzisz sobie na spotkaniu w fir- w spotkaniu w firmie i nagle czujesz klopsiki spod, spod, sprzed tygodnia w zębach. Niestety jak zaczniesz myć zęby, to takie, takie bajery już ciebie ominą. Plusy mycia zębów. Plusów też jest dużo za to. Nie, nie, mam nadzieję, że się nie wystraszyliście. No bo pierwszym plusem podobno jest na przykład powodzenie u kobiet. Ja jeszcze tego nie przeżyłem, ale podobno ludzie, którzy myją zęby, statystycznie mają dwadzieścia pięć procent szans yy, więcej u kobiet. Konformizm. Yy, już nie, nie będziesz jakąś smutną jednostką, która się nie liczy z innymi, tylko z, yy, zostajesz, zostaniesz przyjęty przez skrzydła innych ludzi, którzy myją zęby. Mniejsza liczba mandatów w niektórych miejscach. Oczywiście w miejscach, w których mycie zębów jest nakazane prawnie, jak myjesz zęby, to nie będziesz dostawał tak często mandatów za niemycie zębów. Miłość rodziców. Człowiek, który nie myje zębów, jakby zaczął myć zęby, może w końcu przekonałby rodziców do tego, żeby go pokochali. Czyste zęby, białe zęby oraz nieżółte zęby to są trzy punkty mocno ze sobą powiązane, ale jednak są to zupełnie trzy różne punkty. Przemyślcie to. Awans społeczny. Oczywiście człowiek, który myje zęby, ma większą szansę na awans społeczny. Może dołączyć do klubów ludzi, którzy myją zęby i do wszelkich innych związków partnerskich. Inteligencja. Tak jak dobrze wszyscy wiemy, wraz z myciem zębów rośnie też poziom inteligencji. Poszerzanie horyzontów kulturalnych. To też jest chyba oczywiste, człowiek, który myje zęby, poszerza też przy okazji swoje horyzonty kulturalne. Tutaj teraz y, pora na śmieszny mem. Y, to jest pa- pa- Pablo Sousa. Y, Paweł Sousa. Y, były zdrajca. Zdradził reprezentację Polski i jakby się jego zapytać, czy myje zęby, tak jak wszyscy dobrze wiemy, odpowiedziałby: zęby? Nie myję. Co też widać na zdjęciu, poprzez to, że ma zamkniętą buzię. Jakby mył zęby, to byłby dumny i trzymałby ją otwartą. Tutaj za to mamy totalnego gigaszefa, Robert Lewandowski, wieszcz narodowy. Jak, jakby się jego zapytało, czy myje zęby, powiedziałby: zęby? Zawsze myję. Tutaj musisz sobie teraz zadać pytanie. Ja nic nie sugeruję. Ale czy chcesz być człowieku taki jak Robert Lewandowski, czy taki jak Pablo Sousa? Oczywiście decyzja należy do ciebie. Dziękuję.